Jak zrobić dobry event? Jak zrobić dobre, ciekawe, wartościowe wydarzenie? Niedługo ruszam do biura, a tam czeka mnie praca na komputerze, spotkanie z przedstawicielami Urzędu Miasta Lublin, a następnie przygotowania do dzisiejszego wieczornego eventu. Pokażę Ci, jak wygląda taki event dla branży IT, dla osób, które chcą się przebranżowić, chcą zmienić pracę i poznać zawód programisty i testera. Mam nadzieję, że będziesz tutaj osobiście, ale jeżeli nie, to relacja też będzie w trakcie. No to lecimy!
Bardzo podobnie operuje jakąś daną technologią, posługuje się jakimś językiem konkretnym programowania. Idąc dalej, taki budowlaniec, nasz murarz, ma jakąś konkretną specjalizację. W naszym przypadku ten murarz potrafi budować dom, no ale na przykład nie umie budować wieżowców, mostów i tak dalej. Jest wiele specjalizacji, ale powiedzmy, że to jest ten sam budowlaniec. No i na końcu nasz budowlaniec ma jakieś konkretne umiejętności miękkie. Może ma uprawnienia do pracy na wysokościach, może jest architektem, może ma nie są stricte związane z samą technologią czy językiem programowania, w którym się poruszamy. Więc mamy taki profil takiego naszego programisty i przede wszystkim jak w ogóle do tego dojść. O tym sobie dzisiaj opowiemy.
No już po evencie. Dzisiaj chciałabym się z Tobą podzielić takimi wskazówkami na temat tego, jak zrobić dobry event, jak zrobić dobre, ciekawe, wartościowe wydarzenie. Ja wydarzenia już organizuję od 2009 roku, więc z racji tego, że zaczęliśmy już w 2019, to już jest 10 lat. I to jest niesamowite, bo przez ten okres nauczyłam się naprawdę wielu ciekawych rzeczy na temat organizacji wydarzeń. A oczywiście na początku to były jakieś mniejsze wydarzenia, to były wydarzenia non-profit, to były organizowane wydarzenia z kimś, to też były pierwsze moje wydarzenia takie bardziej związane z pracą. No i przez te lata tak naprawdę nauczyłam się wiele, wiele ciekawych rzeczy. I tak jakbym miała Ci poradzić, jeżeli chcesz zrobić jakieś wydarzenie firmowe albo wydarzenie promujące jakąś ideę, albo po prostu swoje szkolenie, to dam Ci takich 5 głównych porad na temat organizacji wydarzeń. Po pierwsze, miejsce musi być odpowiednie dla Twojej grupy docelowej. Z racji tego, że dzisiejsze wydarzenie było skierowane przede wszystkim do osób, które chcą się nauczyć programowania, chcą poznać, jak wygląda branża IT, to dzisiejsze wydarzenie było zlokalizowane w inkubatorze przedsiębiorczości, gdzie siedzibę ma InfoShare Academy, czyli szkoła programowania, w której mam przyjemność być menadżerem. Miejsce dostosowane do grupy docelowej i wiedzą, że w przyszłości mogą tam się uczyć programowania, więc tam przyjechali nie tylko po to, żeby być na wydarzeniu, ale też żeby zapoznać się z miejscem.
Natomiast w tym samym miejscu nie organizuję spotkań dla programistów, czyli dla osób, które już programują. Spotkania dla programistów raczej organizuję w centrum Lublina, w jakiejś restauracji, najlepiej w barze, gdzie jest piwo, chociaż nie ma już takiego baru, który pomieści 120 osób, a tyle ostatnio osób było na moim wydarzeniu. Dlaczego to jest takie ważne, żeby wtedy zmienić lokalizację? Mianowicie dlatego, że programiści są osobami już pracującymi, mającymi mniej czasu, bardziej są też wymagający, są dostosowani też do tego, że dużo rzeczy jest podanych tak jakby dla nich, przygotowanych dla nich i dla nich właśnie liczy się wygoda. I stąd te wydarzenia dla osób, które już pracują w branży IT, raczej według mnie powinny być zlokalizowane w centrum. Ale mówię tu oczywiście o Lublinie, o moim przykładzie, o moim rynku. U Ciebie może być to każde inne miejsce, może niekoniecznie jest centrum miasta, niekoniecznie może jest to centrum Warszawy, Wrocławia, Krakowa, ale po prostu jest to jakaś lokalizacja wybrana przez daną grupę docelową i miejsce, gdzie wiesz, że na pewno tam spotkasz takich ludzi. Jeżeli organizujesz wydarzenie dla marketerów, może jest jakiś konkretny coworking, gdzie ci marketerzy spędzają czas. Jeżeli to jest wydarzenie dla matek, kobiet, które mają jednocześnie biznes, no to może też jest jakiś specjalny klub, bar, restauracja, gdzie takie kobiety się spotykają. Wybierz miejsce najlepsze dla Twojej grupy docelowej. Druga rzecz, może trochę trywialna i prosta, ale to tylko na pierwszy rzut oka, no to jest pora wydarzenia. W moim przypadku przetestowałam, że najlepiej, kiedy wydarzenia organizujemy po godzinie 18. Wtedy już ludzie zdążą skończyć pracę, niektórzy nawet zdążą coś zjeść, no i dojechać na wydarzenie. Jeżeli robiłam wydarzenia wcześniej, nawet o 17:30, widać było, że po pierwsze frekwencja jest troszeczkę mniejsza, a po drugie ludzie się i tak spóźniają i dochodzą między 17:30 a 18. A po co rozpraszać prelegentów trzaskającymi drzwiami i osobami, które spóźniły się, przyszły trochę później i przyszły między 17:30 a 18. Nie róbmy sobie i prelegentom problemu, a także nie rozpraszajmy uczestników. Zróbmy wydarzenie o idealnej porze dla naszej grupy docelowej. I tutaj też, no to pewnie jest metodą prób i błędów, warto sobie przetestować, która godzina jest najlepsza, ale tak też bym celowała w taką 18 w Lublinie, a może taką 19 w większych jeszcze miastach, w Warszawie czy w Krakowie, bo tam jednak ten czas na dojazd z jednej lokalizacji do drugiej zajmuje troszeczkę więcej. Trzecia rzecz, aby event wypalił, to pamiętaj, aby skierować reklamę i promocję do odpowiedniej grupy docelowej. Jeżeli to zrobisz, będziesz miał pełną salę. Jeżeli nie będziesz miał pełnej sali, to i tak będziesz miał satysfakcję, że przyszły osoby tylko zainteresowane danym tematem. Ja ostatnio mam tą przyjemność, że jak organizuję wydarzenia, to mam pełną salę przez większość czasu. Nie wiem, jakim cudem niebiosa mi w tym pomagają, chyba i to się udaje za każdym razem. Ale właśnie niezwykle ważne jest to, że jeżeli reklamujesz dane wydarzenie, nie mówię tu o reklamie płatnej, ale po prostu jeżeli mówisz o tym, że robisz dane wydarzenie, żeby była określona konkretna grupa docelowa i żebyś z tym komunikatem pojawiała się w konkretnych miejscach. Czyli znów, jeżeli to jest na przykład dla programistów, to publikuj informacje o tym wydarzeniu na grupach programistycznych. Jeżeli to jest dla mam pracujących, to może publikuj na takich grupach, gdzie takie osoby możesz znaleźć. Najważniejszy jest konkret i precyzyjne określenie grupy docelowej i reklamowanie wydarzenia właśnie do tej grupy.
Przedostatnia najważniejsza rzecz – prelegenci. W mojej liście to akurat jest przedostatnia, bo chciałam ułożyć to chronologicznie, ale pamiętaj, to tak naprawdę jest jedna z najważniejszych rzeczy. Prelegenci powinni być ekspertami w swojej dziedzinie, powinni się znać na tym, co mówią, ale też powinni potrafić prezentować swoje wystąpienia. Nie mogą to być osoby, które stoją i gapią się w podłogę, bo niekoniecznie może to przynieść efekt taki, jaki chcesz. Nie mogą to być osoby zbyt zamknięte w sobie, bo może się okazać, że nie zaskarbiają sobie publiczności. Raczej powinny to być osoby otwarte, uśmiechnięte, które nie dość, że mają ogromną wiedzę, to potrafią ją w jasny sposób przekazać. Prelegenci to podstawa. I ostatnia rzecz, według mnie moja największa wartość i sekret wydarzeń, które ja organizuję, które myślę, że mogę Ci teraz zdradzić. Ten sekret to atmosfera. Atmosfera takiej otwartości i wydawać by się to mogło proste. Naprawdę. Przecież to jest jasne, że dobra atmosfera to podstawa. Ale z drugiej strony przypomnij sobie wydarzenie, na którym ostatnio byłeś lub byłaś. Czy na recepcji powitał Cię ktoś uśmiechnięty? Czy na recepcji podczas odhaczania listy obecności ktoś zażartował, zagadał? Takie drobne gesty tak naprawdę tworzą atmosferę od samej pierwszej minuty wydarzenia. Bardzo często jestem na wydarzeniach, na których merytoryka oczywiście jest, piękny catering, piękne wyposażenie, wszystko jest. Natomiast na recepcji wita mnie smutna pani, która odhacza sobie listę obecności, patrzy tam spod głowy. W zasadzie też jest też drugi przypadek, że pani na recepcji nie do końca wie, co robi, nie do końca czuje się w swojej roli i jest zagubiona i wręcz ja sama muszę ją poprowadzić, jak ma znaleźć moje nazwisko albo co ma mi przekazać. No i tutaj tak naprawdę jest klucz w tym, żeby zorganizować dobre wydarzenie. Od samego początku powinno ono być perfekcyjne pod kątem atmosfery, pod kątem dbania o to, żeby ludzie dobrze się czuli w naszym wydarzeniu. I to tyle. To jest te 5 porad na zorganizowanie świetnego wydarzenia. Ja o wydarzeniach i organizacji wydarzeń mogłabym opowiadać godzinami, ale myślę, że na potrzeby dzisiejszego odcinka te 5 porad jest wystarczające. Mam nadzieję, że Ci pomogłam. Jeżeli masz jakiekolwiek pytania o organizację wydarzeń, zadaj je w komentarzu pod tym odcinkiem. Dzięki wielkie za dzisiaj. Jeżeli podoba Ci się ten kanał, to kliknij przycisk subskrybuj gdzieś tutaj czy tutaj. Przypominam Ci, że już w przyszłym tygodniu ruszam do Stanów i zaczynam mój cykl o roboczej nazwie Ruda 14 dni w Stanach Zjednoczonych albo Ruda 14 dni w USA. Zobaczymy, jak to będzie jeszcze wyglądało, ale ja już nie mogę się doczekać. Mam nadzieję, że będziesz wtedy ze mną, że będziesz oglądać odcinki, będziesz mnie followować. Zachęcam Cię do tego bardzo gorąco. Dziękuję Ci za dzisiaj i do zobaczenia!